Co powiesz na kajak? Cześć, tu Ania i razem z Łukaszem sprawdzimy dla Was 4 śląskie rzeki i dorzucimy 2 bonusy. Doradzimy, jak zorganizować taki spływ, jak się do niego przygotować i która z rzek będzie dla Ciebie najodpowiedniejsza. Ale przede wszystkim pokażemy, jak wielka to frajda. Na pierwszy ogień poszła Mała Panew na odcinku Żyłka-Krupski Młyn. Mała, ale dzika.
Za nami pierwsze metry spływu. Rzeka jest płyciutka, przynajmniej na tym fragmencie. Co chwilę jakieś powalone konary, jak widzicie, przez które trzeba się przebijać, więc tak naprawdę łatwiej tutaj operować jedyneczką, lekką i zwinną, ale my z powodu kręcenia materiału wybraliśmy jednak dwójkę, więc co jakiś czas <laughs> musimy wychodzić z kajaku i go pociskać. <laughs>
Ciekawa jest jej nazwa, bo jeżeli ta jest mała, to gdzie jest duża Panew? Ano nie ma, bo nazwa powstała przez zlepek słów łany, czyli fragmenty pól, i piana, czyli wzburzona woda. Tak w XIX wieku powstała dzisiejsza nazwa rzeki.
Dziś Mała Panew to miejsce kultowe dla kajakarzy, wszyscy niemal je znają, a to dlatego, że ta rzeka uznawana jest za śląską, a nawet polską Amazonkę. To jedna z najpiękniej meandrujących rzek w całym naszym kraju. Wije się pięknymi meandrami wśród gęstych lasów, wśród roślinności. Stąd właśnie tyle pni w jej korycie i stąd takie piękna przyroda wokół nas.
Podobno najpiękniej rzeka rzuciła swą wstęgę wyżej od naszego startu w okolicach Krywałdu i Pustej Kuźnicy. Wraz z kaskadami sunie korytem między wysokimi wydmami.
Jesteśmy u progu Gopu, a ta nazwa Amazonka naprawdę nie bierze się znikąd. To bardzo, bardzo dziki fragment naszego województwa. Jest naprawdę tutaj wspaniale. Przed chwilą na pniach, dosłownie pół metra od nas, przemknął nam zaskroniec. Wijemy się wśród tej roślinności, wśród pni. Cały czas musimy pochylać głowy. Ciężko to wszystko i nagrywać, i wam pokazać, i <laughs> manewrować tutaj wiosłami, żeby jakoś jednak w tym wszystkim płynąć.
Trzeba było jednak wziąć jedynki. Zresztą tak polecał nam Grzegorz, organizator spływu Nurt Przygody. Samochód zostawiliśmy na parkingu przy końcu spływu, a Grzesiu zawiózł nas na jego początek, także bezstresowo mogliśmy się oddać tylko przyjemności wiosłowania.
W tym miejscu do Małej Panwi pływa Stoła, dokładnie za mną, a to taka nasza rzeka tarnogórska, także miło nam zobaczyć ten obrazek.
Gwoli wyjaśnienia, obaj urodziliśmy się w Tarnowskich Górach właśnie.
Płyniemy w tej dziszy i raz po raz słychać tak jakby grzmoty. No, na burzę się nie zbiera, ale to są prawdziwe wybuchy, bowiem w Krupskim Młynie, do którego się właśnie zbliżamy, mieści się fabryka materiałów wybuchowych. Ciekawostką jest, że w 2014 roku w korycie rzeki znaleziono dłubankę.
Czyli łódź wykonaną z jednego pnia rosłego dębu.
Miała dobre ponad 3 metry długości i później badania wykazały, że została wykonana w XVIII wieku. Dokonano jej renowacji i obecnie jest prezentowana w lokalnej izbie tutaj muzealnej w Kolonowskiem.
Tak, pokonaliśmy około 7 km w czasie około 5 godzin. Niespiesznie, pięknie, napełnieni wrażeniami, pragnąc jednak kolejnych.
Krztynia to krótka i wąska rzeczka, właśnie przepływa pode mną. Źródła są w Kroczycach na Jurze, ma 25 km, ale szlak kajakowy na tej rzece to raptem 4,5 km. Są tam przenoski, młyn, jakiś próg wodny. Jeśli Wam mało, to można nią wpłynąć do Pilicy. My właśnie tak za chwilę zrobimy. Wsiadamy kajak i hejo, przygoda.
Tym razem współpracujemy z Jura Kajaki, bo na Jurze właśnie Krztynia ma swoje koryto. Johnny i ekipa opanowali zresztą niemal wszystkie jurajskie rzeki i ułatwili nam poznanie wyżyny z niecodziennej perspektywy wody. Jeszcze tylko zapoznamy się z trasą spływu w przydatnej aplikacji Wioso, o której opowiemy Wam później, gdy przytoczymy praktyczne aspekty spływów.
Ale fajnie, pierwszy raz płyniemy jedyneczkami, zupełnie inne doznania, nie cioramy po piasku, tu jest bardzo płytko
A właśnie zacielałem w piasku.
i płynie szybciutko i lekko.
Ale o wiele trudniej nagrywa się materiał, bo nurt nie zawsze prowadzi bezwładną plastikową łupinę, gdzie byśmy chcieli. Na szlaku czekały nas dwie przenoski. Jedna z dość trudnym zejściem do wody. Są też niskie kładki, pod którymi trzeba się mocno pochylić. Szlak bardzo podobny do Małej Panwi, dużo dzikiej przyrody, płytki nurt z wystającymi konarami, czasem przewieszonymi pniami z wąskim korytem.
Fajnie jest.
Ale jedyneczką przeszkody pokonuje się o wiele, wiele sprawniej. Krztynia jest bardziej odsłonięta. Nie ma tu tylu drzew, ale i tym samym zwierząt. Choć może to kwestia tego, że tu płynęliśmy większą ekipą i szybciej je płoszyliśmy.
Powoli kończymy szlak Krztyni. Jesteśmy w trakcie przenoski, musimy 30 metrów przenieść kajaczki. No, końcówka całkiem taka, bym powiedziała, ciekawa, z przeszkodami, ale podoba się bardzo, wcale nie jest trudniej niż na Małej Panwi.
No może ciut. Za zabytkowym młynem już tylko mały odcinek Krztyni dzielił nas od Pilicy, do której ona wpływa.
Można też ominąć Krztynię i spływ zacząć na Pilicy, dokładniej w Szczekocinach, tuż przy efektownym, choć sypiącym się Pałacu Dębińskich.
A pałac powstał w miejscu wcześniejszego dworu w XVIII stuleciu i jest pięknym przykładem rezydencji magnackiej. Mieszkała tutaj Urszula Dębińska, czyli krakowska caryca, znana ze swojego zamiłowania do jazdy konnej i być może do króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Był u niej gościem, podobno nie zgadzała się z jego politycznymi poglądami, ale chyba coś między nimi zaiskrzyło, bo jemu pałac bardzo przypadł do gustu, a plotki głoszą, że mieli nawet romans. Dzisiaj niestety cała posiadłość jest w dość opłakanym stanie. Jak widzicie za mną pałac wymaga remontu, dwie oficyny, jedna grozi zawaleniem. Przy drugiej widać jakieś prace. Oby został wyremontowany, bo naprawdę robi to ciekawe wrażenie.
Bardzo lubimy takie zabytki, więc zdecydowaliśmy się go Wam pokazać, bo zwyczajnie szkoda takich obiektów, by niszczały niewykorzystane. Ale szybciutko wracamy na Pilicę. Rzeka po zasileniu wodami Krztyni ma znacznie szerszy i głębszy nurt. Rozlewa się głównie na otwartej przestrzeni, przez co naturalnych przeszkód jest tu niewiele i spływ jest zdecydowanie łatwiejszy niż nasze wcześniejsze propozycje. Szlak ze Szczekocin prowadzi do Przyłęku i ma długość ponad 10 kilometrów. Wiemy, że na odcinku do ujścia Krztyni jest bardziej wymagający, bo są dwie przenoski, Zwałki i Bystrza. Niedaleko Przyłęku jest kolejna przenoska. Tam warto zakończyć całodzienny spływ, a kolejnego dnia można płynąć dalej do Wąsosza. Odcinek ten meandruje głównie przez łąki i tylko w Łysakowie jest lekkim wyzwaniem, bo jest znów przenoska.
Pilica to najdłuższy lewy dopływ Wisły, liczy około 319 km. Przy okazji szlak kajakowy tą rzeką to jeden z dłuższych w całym kraju. Źródła rzeka ma w okolicach miasta Pilica na Jurze. Przy okazji polecamy nasz film o tym pięknym regionie, naszym ulubionym, gdzie również i inny spływ się znalazł, czyli w Mstowie po Warcie. Dziś trzeci dzień spływu, więc mamy dla Was garść informacji praktycznych. Popatrzcie, jaka jest pogoda, płynie się często w pełnym słońcu, więc na pewno przydadzą się okulary słoneczne, czapeczka, kapelusz, coś na głowę.
Koniecznie krem z filtrem i również środek na komary, bo nad wodą czasami bywa, szczególnie wieczorem pojawiają się też komary. Z ubioru, no najlepiej być na sportowo, no wiadomo, to już tam kto jak preferuje, czy pełniejsze ubranie, czy bardziej odkryte ramiona, ale na pewno wygodne, lepiej ciemne, już też <laughs> teraz wiemy z doświadczenia. Buty albo trekkingowe sandały, ale najwygodniejsze będą właśnie takie jak się jeździ do Chorwacji, w inne takie zagraniczne miejsca nad morzem, to właśnie najlepiej takie wodne buty. Nie polecam zdecydowanie klapków, bardzo łatwo je zgubić i to nie tylko przy wywrotce, ale również nawet jak robi się płytko, czasami trzeba wyjść, gdzieś tam przepchnąć kajak, wtedy bardzo łatwo zgubić klapek, a boso też nie najlepiej, bo nigdy nie wiadomo, co tam w dnie siedzi, także zdecydowanie takie buty są najbezpieczniejsze i najwygodniejsze. No i jeśli cokolwiek macie ze sobą, sprzęt, jedzenie, wałówka, zdecydowanie polecam wziąć wałówkę, bo często na długich odcinkach nie ma sklepu gdzieś w pobliżu, więc warto mieć ze sobą na pewno woda w butelce. No więc właśnie pakujemy to wszystko, również czy komórkę, czy jakikolwiek inny sprzęt do dry baga, który jest nieprzemakalny. Najlepiej przymocować go do kajaka w razie wywrotki, on wtedy jest przymocowany, nie zgubi się w wodzie. Dobrym pomysłem są też beczki, ale one zajmują więcej miejsca i no nie zawsze są na wyposażeniu, mało też kto ma je w domu, ale w razie wywrotki właśnie one wtedy też pływają, więc łatwo je znaleźć. No to takie podstawowe informacje. Na pewno warto mieć też jakąś podstawową apteczkę ze sobą, gdyby się coś stało, to ewentualnie zainterweniować.
Przydadzą się też rękawiczki rowerowe, nie grożą Ci wtedy odciski na dłoniach.
A kiedy już jesteś dobrze przygotowany do spływu, to zanim siądziesz do kajaka, polecamy jeszcze zajrzeć do komórki, do aplikacji Wioso. To pierwsza tak kompleksowa apka dla kajakarzy w Polsce. Nie tylko poznasz tutaj szlaki kajakowe, zobaczysz, jakie są przeszkody na trasie, ale na przykład też ewentualnie jakie sklepy w okolicy. Można też nagrać trasę, a co najlepsze, można w ogóle zorganizować spływ poprzez apkę. Także jest ona też fajna dla organizatorów spływów.
Czas zamoczyć wiosło, bo przed nami 6 kilometrów malowniczego szlaku.
Płyniemy Białą Lelowską. Zaczęliśmy przy zalewie w Lelowie. Tak naprawdę powinniśmy tutaj płynąć pontonem, bo one są tutaj popularne, ale zrobimy to w jedyneczkach, bo jest płyciutko, uda nam się na pewno. Szlak składa się tak naprawdę z dwóch etapów. Pierwszy do Białej Lelowskiej,
Znaczy Białej Wielkiej.
tak zwany rekreacyjny, bo łatwy, a dalej już do koniec pola jest już tak zwany przygodowy, po prostu trudniejszy, a dlatego, że rzeka tam jest bardziej dzika i jest więcej przeszkód.
Tylko na tym pierwszym fragmencie organizowane są spływy pontonowe. Akurat niedaleko nas pontonami spływała młodzież i widzieliśmy, że czasem mieli problemy i musieli pontony przenosić lub przepychać. Winnym jest niski stan wód tego lata. My w kajaku takich problemów nie mieliśmy, poza jednym miejscem, gdzie trzeba było prócz wiosła zamoczyć też nogi. Rekreacyjny fragment przypadł nam do gustu z powodu niewymagającego wielu umiejętności poziomu trudności, ale przede wszystkim pięknej przyrody, która tutaj nam towarzyszyła. Miejscami było wręcz tajemniczo i mrocznie.
Nie wiem, czy wiecie, ale ta Białka Lelowska, na której jesteśmy, słynie z tego, że jest krystalicznie czysta. To jedna z nielicznych rzek w województwie naszym, która ma pierwszą klasę czystości. Dlatego żyje tu na przykład pstrąg potokowy albo bardzo rzadki kiełb. A oprócz tego są podobno wydry, są podobno bobry i nawet raki. Rozglądam się, bo mam nadzieję, że coś dostrzeżemy.
Rzeka płynie nieopodal kolejnego zrujnowanego pałacu, choć ten jest zdecydowanie mniej okazały od Szczekocińskiego. Przepływa też obok licznych zabytkowych młynów. Przy jednym z nich z początku XX wieku, co ciekawe wciąż czynnym, kończymy nasze zmagania z wiosłami, ale nie z polecajkami, bo bonusowo dorzucamy jeszcze dwie trasy z naszych poprzednich filmów. Rok temu spływaliśmy Wartą w okolicy Mstowa. Niebywałą przewagą tego fragmentu była możliwość obcowania z jurajskimi skałkami, które tutaj wyrastają. 14-kilometrowy fragment był bardzo malowniczy. Początkowy odcinek może bardziej wymagający, ale wciąż dobry dla początkujących. Na Liswarcie również wiosłowaliśmy poprzedniego lata. To był spływ dwudniowy. Pierwszy odcinek z Dankowa do Zawad to również 14 km, a drugi do Wąsosza to już 19 km. Jednak jest to bardzo łatwy szlak. Są co prawda dwie niewielkie przenoski, ale łagodny nurt, mało zwałek i wolno meandrująca rzeka nie powinny stanowić problemu nawet dla początkujących kajakarzy. Napisz w komentarzach, czy i ty lubisz kajaki i jakie szlaki nam polecasz. Pozdrawiamy!